Kuba Jędryka, inthecage.pl, jesteśmy już po gali KSW 86. Ze mną Martin Lewandowski. Co to była za gala?
Doskonała, choć ta końcówka oczywiście jest taka, nie wiem właściwie jakiego słowa do tego dokładnie, jakie słowo by oddało tą emocję, powiem szczerze, bo cała gala była po prostu przekapitalna, chyba najszybsza w historii, największa ilość KO, TKO, więc wiesz, no jakby wiadomo, że main event zawsze jest tym wydarzeniem, na które większość przynajmniej kibiców czeka, no jest tym głównym ciachem, głównym daniem. No ale właśnie trwa studio podsumowujące, bo też się jakby słucham, bo nie byłem przy tej konsultacji sędziowskiej. No ten nieintencjonalny faul no spowodował, że ta walka no nie ma wyłonionego zwycięzcę, no więc zapowiadaliśmy sobie humorystycznie, że będzie piątka, no więc będzie piątka.
Czyli już rozumiem, w głowie jest taki plan, żeby zrobić.
Tak, no wiesz, no jest to tak niekomfortowa sytuacja, że żeby doprowadzić do jakiegoś rozstrzygnięcia, wiesz, konfrontacji tych zawodników, no trzeba ich po raz piąty zestawić, ale to nie będzie szybko, mam wrażenie. Zresztą słyszałem, że naprawdę Przybysz tutaj nie miał możliwości podjęcia walki. Pytałem, konsultowałem to z lekarzem. Jeszcze prawdopodobnie jakiś uraz ręki poważny jest, więc to będzie, myślę, długa przerwa, więc automatycznie gdzieś, wiesz, no. Wikłacz poleci dalej z tematem.
No to spytam, jak to widziałeś, bo sędzia Bronder, który przechodził za nami, mówił, że według niego to był umyślny faul. Sędzia Goddard stwierdził, że faul nieintencjonalny, wobec czego były zliczane te punkty, nie było dyskwalifikacji. Jak ty to widziałeś?
Słuchaj, no na pewno to nie był intencjonalny. Myślę, że to po prostu jest, wiesz, no taki amok, ferwor walki, bo to było od razu w momencie, kiedy uderzył, wiesz, Wikłacz to już prawie poleciał go, wiesz, jakby bronić i przepraszać za to, od razu padł na kolana, wiedział, że po prostu to był faul i no taka jest decyzja sędziego, nie mogę kwestionować, nie dlatego, że nie chcę, tylko uważam, że po prostu był człowiek, który był najbliżej po prostu tej sytuacji, najczęściej jest w takich sytuacjach i po prostu wierzę, że Mark podjął słuszną decyzję. Poza tym on nie ma powodu, żeby tutaj, wiesz, jakby politykować, no jakby na szczęście to się też zdarzyło, że to jest sędzia zagraniczny, bo obawiam się, że fani zaraz by wyciągali, że tu jakby był polski sędzia, to zaraz by było, wiesz, kombinowanie i szukanie jakiegoś drugiego dna, więc świetnie w przypadku tej sytuacji, że się wydarzyło, że to jest po prostu Anglik, który sędziował walkę dwóch zawodników polskich.
No to spytam o miejsce, bo Wrocław, Kacper Koziorzębski, Michał Michalski, takie local hero, no i ten doping niósł ich tutaj, jak i wczoraj na ważeniu. Czy będziecie też chcieli częściej do Wrocławia wracać?
Tak, ja myślę, że to jest świetne miejsce, choć tutaj akurat muszę się trochę poskarżyć na halę, w tym sensie, że po prostu no jednak już stolica Dolnego Śląska i szczególnie tak znamienita hala, jaka jest Orbita, no zasługuje na dobrą wentylację i dobrą klimatyzację, bo to już nie chodzi tylko i wyłącznie, choć też aż lub aż, nie wiem jak w sumie powiedzieć, bo dla mnie to jest na równi zawsze traktuję zarówno zawodników, jak i po prostu kibiców. Więc jeżeli wszyscy tu oglądając czuliśmy pewien dyskomfort, no to mogę sobie wyobrazić, jak to jest przewalczyć 15 minut przy takiej duchocie, więc jakby no to jest, zgłaszam tutaj pewien żal i zastrzeżenie, że jeżeli tu się nie poprawi, to myślę, że do tej hali nie wrócimy, po prostu będziemy już jakby wokół tam hali stulecia się tylko kręcić, choć będzie to z jakąś szkodą, wiadomo, dla tego miejsca, ale no to no, muszą być spełnione naprawdę jakieś podstawowe ABC tego, no bo my nie jesteśmy jakąś lousy federacją, żeby po prostu takie rzeczy ignorować.
Jakieś największe zaskoczenie tej gali?
Słuchaj, no ten main event, no, ci powiem, że słuchaj, zaskoczenie?
No, poza tym może.
Nie no, bo zaskoczony jestem w ogóle przebiegiem tych wielu walk, które się kończyły w tak spektakularny sposób, który po prostu fani, i nie tylko fani, <laughs> też i właściciele lubią też takie zakończenia, po prostu lubią, więc jakby no zaskoczony byłem, bo to było raz, dwa, trzy, akurat po pierwszym KO, wiesz, podczas któryś z dziennikarzy to mówią, no kapitalne otwarcie, oby tak zostało dalej, no i rzeczywiście zostało. Nie, no właściwie tak nie chcę powiedzieć, że się spodziewałem, no ale nie było jakichś takich dla mnie szokujących spraw, poza właśnie no tą główną walką.
No to przy 7 nokautach o bonusy będzie ciężko, żeby przyznać wyłącznie 3, no bo poddania nie będzie. Ale myślę, że wtedy 2 nokauty zasługują gdzieś tam na wyróżnienie i walka wieczoru. Jak byś widział, które walki?
Słuchaj, no zawsze ustalamy to z Wojem i z Maćkiem, więc jeszcze, wiesz, chcemy zobaczyć.
Ale tak na gorąco.
Natomiast może być też taka sytuacja, że po prostu uznamy, że to była gala, wiesz, nokautów i przyznamy po prostu 3 bonusy za nokauty. Ja teraz akurat poobserwuję tutaj logo Fortuny i tak się zastanawiam, że gdyby oni wówczas tą akcję dzisiaj, to by popłynęli <laughs> troszeczkę z kasy, bo mają tą prześwietną akcję najczęściej pod koniec roku, że płacą dodatkowy pieniądz na Cancer Fighter za każdy knockout, KO lub tam właśnie poddanie. No więc tego by się teraz naprawdę uzbierało sporo, więc byłaby hitowa dla nich gala.
No to spytam jeszcze o Artura Szczepaniaka, no bo on dał świetną walkę z Fadipe. Fadipe też udowodnił, że naprawdę to nie jest jakiś gatekeeper w tej kategorii, tylko naprawdę zawodnik, który może gdzieś tam celować w pewnie top 5, a może nawet top 3. No miał być to Igor Michaliszyn, ale czy co, Artur wygrywając tą walkę zbliża się do rewanżu z Bartosem?
No, jest jakiś tam, wiesz, inny plan, który niebawem usłyszycie Państwo dotyczący Bartosa i to nie będzie Szczepaniak, to tyle mogę powiedzieć.
No słuchaj, no jest nadal numer 1 w ogóle w swojej kategorii, więc wiadomo, że ta znowu walka o pas, no jest jemu pisana, tak? Tylko akurat no Bartos będzie miał innego przeciwnika przy jego najbliższej walce, no więc jakby no nie chcę się rozwodzić dalej, no.
Ja myślę, że można się spodziewać, patrząc na ranking, kto to będzie. No to co, spytam jeszcze o te transfery, no bo rozmawialiśmy o tym wczoraj, ale czy pojawiły się też pytania na przykład, czy tacy zawodnicy jak Hasan Meżyjew jeszcze zadebiutują?
Słuchaj, no nie chcę, znaczy, bo to wiesz, bo to jest, no powiem, że tak, później się okaże, że może jednak zmienimy to zdanie.
Czyli jest szansa.
Tak, oczywiście, no jakby wiesz, no tak.
No dobrze, no to tak na sam koniec pytam, jak oceniasz tą walkę w galę całą w takiej skali 1-10?
Kurczę, no gdyby nie ten main event, to by było naprawdę dyszka pełna, no ale tutaj no jest tam jakieś takie, wiesz, gdzieś tam wszystkim chyba te emocje i powietrze ubyło po tej całej takiej niefortunnej historii. 8?
Miało być ostatnie, ale jeszcze o bonusach rozmawialiśmy. Czy planujecie jednak podnieść te bonusy, bo wiem, że gdzieś tam zawodnicy często się o to dopominają.
Nie gadaliśmy na ten temat, natomiast wiesz, no ja rozumiem, że pewna <laughs> apetyt rośnie w miarę jedzenia, ale jeżeli zawodnicy, no inflacja też, to ci gwarantuję, że nie ma żadnego drugiego zawodu na świecie, który ma tak proporcjonalnie rośnie tobie za każdą walkę, bo pamiętajmy, że przy każdej wygranej zawodnicy dostają o jakiś tam, czasami jest to procent, czasami jest to konkretna kwota, o to dostają więcej, więc gwarantuję ci, że to przewyższa kilkukrotnie inflację w niektórych przypadkach albo w większości, więc i nie ma takiego progresu.
Inflacja też.
Nikt, mówię, mogę zagwarantować ciebie i państwa, że nie ma takiej ewaluacji pensji w żadnym zawodzie na świecie, więc nie mają powodu, żeby narzekać. Poza tym popatrzmy, ile jest zawodników, którzy przez lata u nas walczą, no to muszą czuć się, myślę, komfortowo od strony finansowej.
No dobrze, no to tyle w takim razie na dzisiaj ode mnie. Dziękuję bardzo. Udana gala, no i życzę, żeby następne też takie wychodziły.
Bardzo udana. Bardzo udana, wiadomo, tamten pyk mogło być.
Dzięki.
Dzięki.